Siema, z tej strony Revi. Dzisiaj sobie zagramy w Ultra Custom Nighta. Wybaczcie za słabszą jakość, trochę będzie słabsza jakość, ale nie wiem, tak mi to jakoś wyszło.
Więc tak, dzisiaj sobie zrobimy 7200 punktów.
Bo ile jeszcze pamiętam tą grę i odhaczymy tego debila, bo on nie działa tak samo jak w jedynce, ale to możemy zaznaczyć. O, spróbujmy.
Exotic Butters.
Exotic Battles. Przestań.
Be sure your step.
Chło, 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 chło. Wybaczcie za lagi, trochę będą. Nie wiem, czasami mogą być lagi, ale sorry za to.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Błon, błon, kudy jedim. Zamknij się. Zamknij się. Smile. Oszczędzam baterię fest. Oszczędzam baterię. Oszczędzam tą baterię.
Be sure your step.
Zamknij się. Jakoś idzie, jakoś daje radę. Jakoś nie jest źle. Co? Naprawdę? Przez tego dekla... Nie no, przez tego dekla... Ja pierdolę. No to jeszcze raz. Ja nie wiedziałem, że on może atakować bez otwierania ścian, tego. Bez otwierania, wiecie czego.
Don't get distracted.
What the fuck? Zaraz mi się wyładuje kamerka, więc zrobię to szybko. Ten odcinek będzie taki szybki na zapas, jakby mi się, wiecie, jakbym nie miał zbytnio czasu, to go zobaczycie. Chyba run 3. Dobra, lecimy. Lecimy.
Listen to my voice, and you will find.
Lecimy! Zamknij się. Listen to my voice. A się śmieję. Nie wiedziałem, że ten, wiecie, że Funtime Freddy może atakować bez otwierania monitora. Zamknij się!
I'm ready for my close-up.
I'm ready for my close-up. Nie wiem, czemu ja mam otwarte to dekielstwo. O chuj kurwa chodzi. Nie działają jak oni nie działają jak w UCN-ie. Przecież jakby działali jak w UCN-ie, to jakbym dopiero otwarł monitor, to kurwa wtedy by zaatakował debil zajeb... Dobra, lecimy jeszcze raz.
Co jest, debilu? O co kurwa chodzi z tym debilem? Zamknę mu drzwi. Zamknę mu kur... Go to the right hallway on F4. Watching him will make him worse. Slower, close the door on his face to save yourself from his attack. No kurwa, zamykam drzwi za każdym pierdolonym razem. Nie no, pierdolę tą grę. Kurwa mać. Kurwa, robię to po raz ostatni, kurwa, i pierdolę to resztę. Kurwa, to by brakowało.
I'm ready for my close-up.
Co jest? Pierdolone, każde drzwi zamkłem, jebane. Listen to my voice.
All about me, me, me.
Ja muszę chyba zamykać od razu te drzwi. Nie tak jak w UCN-ie, że dopiero jak otwieram kamerę, to mogę zamknąć. No! Pierdolę tego debila zajebanego. Ja pierdolę, pierdolę tego debila zajebanego, pierdolę go. Jebać kurwa, kurwę jebaną. Dodajemy kogoś innego. Kurwa, czemu ja nie dodałem debila tego? Ale dekiel naprawdę. Lolbit type. To jest lolbit, to co to? A dobra, nieważne. Bo ja dodałem jakiegoś innego lolbita, ale to tam jebać go. Dobra, no to tak lecimy. No tego dodałem, nie wiem. Nie wiem tam. Dobra, lecimy. Old Man Conquest,
Deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Już! Zamknij się, już! Spokojnie. Spokojnie! Typie, na spokojnie, już, czekaj, czekaj.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Co jest, kurde? Co tu się dzieje? Co jest? Co tu się dzieje? Co się dzieje? Zamknij się, czekaj.
Papier. Co tu się dzieje? Co jest? Już mnie powoli... Nie wiem, co się ze mną dzieje. Zamknij się! Pierdolę tą grę.